Hardy jest postacią mistyczną, znaną wszystkim, ale przez nikogo nie do końca rozumianą. Podczas gdy skupia się na poprawie swojego życia i życia otaczających go osób, stosując stoickie zasady w relacjach, od czasu do czasu rozjaśnia sytuację swoim wyjątkowym poczuciem humoru. Oto stoickie zasady, które Hardy stosuje w swoich związkach i ich historie połączone z humorem. Zasada niezależności Hardiego jest równie ważna w jego życiu osobistym, jak i zawodowym. Gdy uczy się być samowystarczalny, wysyła złożone sygnały do swojego partnera, mówiąc: nigdy nie zostawiaj mnie samego, ale odejdź teraz, potrzebuję trochę czasu w samotności. To sprawia, że jego partnerka jeszcze bardziej tęskni za Hardym, bo kto nie lubi odrobiny tajemniczości i paradoksów. Hardy stara się być bardziej spokojnym jeziorem niż emocjonalnym wulkanem. Pewnego razu, gdy natknął się na wściekłego psa, powiedział do niego: czuję cię, bracie. Czuję się tak samo w poniedziałki. Hardy łączy swoją kontrolę emocjonalną z humorem i udaje mu się rozśmieszyć zarówno psa, jak i jego towarzyszy. Hardy uważa, że samowystarczalność to wolność. Tragikomiczny ciąg wydarzeń podczas nauki gotowania uświadamia mu, dlaczego gaśnica jest ważna w kuchni. Proces ten nie tylko poprawia umiejętności samowystarczalności Hardiego, ale także rozśmiesza otaczających go ludzi, mówiąc: niektóre rzeczy należy pozostawić profesjonalistom. Hardy stara się efektywnie wykorzystywać swój czas. Pewnego dnia, próbując osiągnąć niemożliwe, takie jak ćwiczenia, medytacja i ukończenie książki w godzinę, w końcu zdał sobie sprawę, że może zarządzanie czasem nie oznacza, że muszę robić wszystko w tym samym czasie. To zrozumienie sprawiło, że stał się bardziej zorganizowany i skoncentrowany, a ludzie wokół niego docenili wysiłki Hardiego. Jest to obszar, w którym Hardy zdobywa najwięcej punktów w związkach. Kiedyś słuchał, jak jego partner przyszedł do niego po długim i trudnym dniu i rozmawiali godzinami, kiwając głowami w zgodzie. W końcu jego partner powiedział: jesteś cudowny, Hardy, jak możesz tyle mówić, nie odzywając się ani słowem? Hardy uśmiechnął się i odpowiedział: czasami też siebie podziwiam. Gdy śledzimy stoicką podróż Hardiego przez tę historię, zarówno dzielimy się jego głębokimi przemyśleniami, jak i wywołujemy uśmiech dzięki jego humorystycznemu podejściu. Ta przemiana w życiu Hardiego sprawia, że staje się on bardziej niezależną, zrównoważoną emocjonalnie i interesującą jednostką, a także pokazuje nam, jak skuteczne w relacjach może być połączenie stanowczości i humoru. Hardy zawsze stara się zachowywać dojrzale w swoich relacjach. Jest to szczególnie widoczne w dniu, w którym kasjer w supermarkecie przypadkowo wydaje mu za dużo reszty. Hardy zdaje sobie sprawę, że został przepłacony i natychmiast zwraca pieniądze, żartobliwie mówiąc kasjerowi: wszyscy popełniamy błędy, lepiej naprawię ten, żeby mnie to nie kosztowało.
Wzmacnia to dojrzałość i uczciwość Hardiego w oczach jego partnera, który mówi: mam szczęście, że spotkałem takiego bohatera jak ty. I powoduje, że Hardy potajemnie myśli, że bycie bohaterem jest dziwnym uczuciem. Hardy wie, że w związkach przydaje się odrobina tajemniczości. W rutynowy piątkowy wieczór podnieca swoją partnerkę, mówiąc: mam dziś niespodziankę. Następnie zabiera ją do zacisznego obserwatorium na wsi. Podczas oglądania gwiazd tworzy tajemniczą atmosferę, mówiąc: tak naprawdę gwiazdy nie znają odpowiedzi na pytanie, co tu dziś robimy. Jego partnerka jest tym zaskoczona i zadowolona, a plan Hardiego pokazuje, jak rozważny i otwarty jest na niespodzianki. Aby poprawić swoją samodyscyplinę, Hardy wstaje wcześnie rano i ćwiczy jogę. Pewnego ranka jego partnerka w zabawny sposób poddaje tę rutynę próbie. Wstajesz tak wcześnie i rozmawiasz z wszechświatem? Hardy uśmiecha się i odpowiada: tak, a wszechświat powiedział mi, że bezsenność nie jest atrakcyjna. To zdyscyplinowane zachowanie podnosi samoocenę Hardiego, a jego partnerka podziwia jego determinację. Hardy zdaje sobie sprawę, że poświęcenie ma ważne miejsce w związkach. Przed ważną rozmową kwalifikacyjną swojej partnerki odwołuje wszystkie swoje plany, aby złagodzić jej stres i poświęcić czas, aby ją pocieszyć. Jestem tu dla ciebie. Ta rozmowa kwalifikacyjna będzie dla ciebie łatwa jak kawałek ciasta, mówi, oferując humorystyczne wsparcie. To poświęcenie prowadzi do silniejszej więzi w ich związku. Hardy często wyraża wdzięczność w swoim codziennym życiu. Zawsze szczerze dziękuję za drobny prezent lub przysługę. Pewnego dnia po niespodziewanej kolacji przygotowanej przez jego partnerkę wyraża swoją wdzięczność, mówiąc: to było cudowne, muszę poślubić takiego szefa kuchni jak ty. Zarówno wyrażając swoje uznanie, jak i lekceważąc sytuację jako humorystyczny prekursor propozycji. Pokazuje to jego uznanie dla pracy partnera i zawsze tworzy pozytywną atmosferę w ich związku. Przygody Hardiego w humorystyczny sposób ilustrują, jak stoickie zasady można zintegrować z nowoczesnymi związkami. Podejście Hardiego udaje się stworzyć dynamikę relacji, która jest zarówno głęboka, jak i zabawna. Hardy dokłada szczególnych starań, by okazać swojej partnerce zrozumienie w trudnych chwilach. Pewnego wieczoru, gdy jego partnerka wraca do domu z pracy zmęczona i zestresowana, Hardy mówi do niej: widzę w twoich oczach, że próbujesz dziś uratować świat, aby zarówno poprawić nastrój, jak i okazać zrozumienie. Następnie włącza jej ulubiony film na relaksujący wieczór i sprawia, że się uśmiecha, mówiąc: superbohater też potrzebuje odpoczynku. Takie zachowanie wzmacnia poczucie zrozumienia i wsparcia w związku. Hardy nieustannie stara się uczyć i doskonalić. Kiedy zaczyna uczyć się nowego języka, przedstawia partnerowi swoje nowo poznane słowa za pomocą zabawnych zdań. Mi amor, musiałem odwołać nasze plany na dzisiejszy wieczór, ponieważ zostałem porwany przez U F O.
Jego partnerka uwielbia wesoły styl uczenia się Hardiego i docenia jego wysiłki. Rozwój osobisty Hardiego czyni go bardziej interesującym i imponującym partnerem. Hardy skrupulatnie wyznacza zdrowe granice. Pewnego dnia stworzył swój własny czas, wyłączając telefon na dwie godziny. Zatrzasnąłem gdzieś telefon i zapomniałem klucza, żartobliwie wyjaśnia swojemu partnerowi. Podkreśla to wartość ich indywidualnej przestrzeni i identyfikuje obszary w związku, które należy szanować. Hardy pokazuje pewność siebie w naturalny sposób. Przedstawia się nowym osobom, które spotyka na przyjęciu, mówiąc: Cześć, jestem Hardy. Tak, mam mniej dramatyczne życie niż ten słynny bohater powieści. Ta pewność siebie sprawia, że Hardy jest popularną i szanowaną osobą w kręgach społecznych. Hardy rozszerza swoje zainteresowania, podejmując różne hobby. Kiedy zaczyna malować, z uśmiechem pokazuje swoje pierwsze dzieło partnerce i mówi: Nie sądzę, że ten obraz trafi do muzeum, ale może będzie miał szansę na naszej lodówce. Te nowe hobby ujawniają kreatywność i inteligencję Hardiego, a jego partner lubi odkrywać jego nowe strony. Hardy i jego partner postawili sobie za cel wspólne bieganie. Po ukończeniu pierwszego dnia biegu Hardy humorystycznie komentuje sytuację, mówiąc: Myślę, że oboje jesteśmy jeszcze dalej od bycia maratończykami, ale przynajmniej zaczęliśmy. Wspólne cele wzmacniają więź w ich związku i poprawiają jakość wspólnie spędzanego czasu. Hardy dostrzega znaczenie otwartej i szczerej komunikacji. W przypadku nieporozumienia może powiedzieć: wygląda na to, że nasza komunikacja nieco się zagmatwała. Być może będziemy musieli odbyć spotkanie korygujące, mówi swojemu partnerowi. Takie bezpośrednie i szczere podejście zwiększa zaufanie i zrozumienie w związku. Hardy okazuje głęboki szacunek swojemu partnerowi i zawsze poważnie traktuje jego pomysły. Kiedy jego partner dzieli się pomysłem, mówi: to świetny pomysł. Dlaczego wcześniej na to nie wpadliśmy? Wyrażając swoje uznanie. Ten szacunek wzmacnia zaufanie i przywiązanie w związku. W chwilach konfliktu Hardy używa humoru jako sposobu rozwiązania. Podczas kłótni łagodzi atmosferę, mówiąc: trudno się z tobą zgodzić, ale może tabliczka czekolady pomoże nam się pogodzić. Takie podejście zmniejsza napięcie w związku i prowadzi do szybszych rozwiązań. Hardy wie, jak ważne jest utrzymywanie kontaktu i regularnie kontaktuje się ze swoim partnerem za pomocą drobnych wiadomości lub niespodziewanych rozmów telefonicznych. Pewnego dnia po pracy powiedział: chciałem tylko, żebyś wiedziała, że o tobie myślę i oczywiście o tym, co chcesz zjeść na kolację, dodając trochę lekkości do ich codziennej rutyny. Podróż Hardiego pokazuje, jak można stosować stoickie zasady w zabawny i atrakcyjny sposób. Położenie solidnych i zdrowych fundamentów w relacjach przy jednoczesnym wykorzystaniu siły humoru sprawia, że zrozumienie relacji przez Hardiego jest wyjątkowe i godne podziwu.
Hardy wykazuje się stoicką mądrością i humorystycznym podejściem do zawiłości życia. Po ciężkim tygodniu w pracy mówi: weekend to świetny czas na relaks. Tak długo, jak jest wystarczająco spokojnie, abyśmy mogli odpocząć. Hardy jest zarówno realistą, jak i pogodnym człowiekiem. To dojrzałe podejście pozwala mu zachować równowagę i pozytywne nastawienie nawet w trudnych czasach, co zwiększa podziw dla niego ze strony partnera. Hardy chętnie uczy się czegoś nowego każdego dnia. Kiedy próbuje nowego przepisu, mówi: myślę, że użyłem trochę za dużo soli do tego dania. To jak z morzem, ale przynajmniej morze jest zawsze orzeźwiające, prawda? Żartuje i uczy się na swoich doświadczeniach. To zamiłowanie do nauki i wyciągania wniosków z każdej sytuacji czyni go ciągle rozwijającym się i angażującym partnerem. Hardy wykazuje głęboką empatię dla uczuć swojego partnera i osób wokół niego. Kiedy przyjaciel jest zdenerwowany, w humorystyczny sposób wyraża sytuację, mówiąc: czasami musi trochę padać, ponieważ nawet najpiękniejsze kwiaty potrzebują wody, i pociesza swojego przyjaciela. Takie empatyczne podejście wzmacnia więzi Hardy'ego z ludźmi. Hardy uważa, że humor jest kluczem do zmniejszenia napięcia w związkach i wzmocnienia więzi. Nawet gdy on i jego partnerka się kłócą, łagodzi napięte chwile, mówiąc: zatrzymaj się na chwilę i odetchnij, może ta kłótnia oznacza po prostu, że brakuje ci czekolady. To radosne i lekkie podejście sprawia, że nieporozumienia w związku są łatwiejsze do rozwiązania. Hardy przywiązuje dużą wagę do swobody otwartego wyrażania swoich uczuć i myśli. Używa humoru podczas wyrażania siebie, mówiąc: pomyśl o mnie jak o książce. Zawsze staram się być jasny i otwarty, nawet jeśli czasami jestem źle rozumiany. Ten szczery i otwarty styl komunikacji tworzy zdrowe środowisko komunikacji w związkach i wzmacnia zaufanie między parą. Hardy przywiązuje dużą wagę do drobnych szczegółów w związku. Pamięta o ulubionych kwiatach swojego partnera i zaskakuje go w ważne dni. Wiesz, moja pamięć czasami nie jest tak dobra jak pamięć słonia, ale nigdy nie zapominam o rzeczach, które są dla ciebie ważne. Mówi w ostrożny i wesoły sposób. Te małe gesty zwiększają miłość i uznanie jego partnera dla Hardy'ego. Hardy zawsze stara się zachować pozytywne nastawienie w obliczu trudności. Gdy zabraknie prądu, tworzy romantyczną atmosferę, mówiąc: myślę, że dziś jesteśmy trochę bliżej gwiazd. To pozytywne nastawienie sprawia, że związek jest przyjemny i pełen nadziei nawet w trudnych czasach. Hardy jest zawsze szczery i przejrzysty w swoich relacjach. Kiedy popełnia mały błąd, akceptuje to, że popełnianie błędów jest naturalne, mówiąc: wygląda na to, że dzisiaj znowu udowodniłem, że jestem człowiekiem. Ta szczerość wzmacnia poczucie zaufania w związku i pomaga obu stronom stać się bardziej oddanymi sobie nawzajem. Hardy bierze odpowiedzialność za swoje działania. Kiedy pojawia się problem, przyjmuje proaktywne podejście, mówiąc: wygląda na to, że miałem w tym jakiś udział. Jak mogę to naprawić?
Takie branie odpowiedzialności zwiększa jego dojrzałość i wiarygodność w związku. Hardy nie zapomina często wyrażać swojej miłości. Jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie, że mogę być z tobą, mówi w każdej chwili ich wspólnego czasu. To ciągłe okazywanie uczuć sprawia, że jego partnerka czuje się doceniana i kochana, co dodatkowo wzmacnia więzi w ich związku. Te cechy Hardiego w połączeniu z jego humorystyczną mieszanką stoickich zasad pozwalają mu prowadzić życie, które uszczęśliwia zarówno jego samego, jak i osoby wokół niego. Takie podejście sprawia, że jest osobą poszukiwaną i stęsknioną nie tylko przez swoją ukochaną, ale także przez wszystkich znajomych.